Siema, siema, siema. Dobra. My stamtąd przyszliśmy. Ten skrót otworzyłem. Tutaj przepłynęliśmy. Co nas tutaj czeka? Hmm. Hmm. Mi się wydaje, że tutaj na górze trzeba ten Riverbank Treasure House. Hmm. Hmm. Nie mogę ruszyć. A może strzelić? Nie, proszę. Raz. Kurwa mać. Jebany. Nic mi... Kurwa, drugi. I następne.
Sianko. Hmm. Oni się cały czas odradzają, ta? O. Chodź tutaj. O. Nie mam to. Nara. Nie, tak zrobiłem. Hmm. No i fajnie. Z tym sposobem śmigamy z powrotem. Ja jestem ciekawy, co tutaj z drugiej strony jeszcze będzie. Hmm. Ryby!
Fajny swyż, dobrze. Kota wypuścić. O, kot wypuszczony. Ryba zgubiona. Nie, jest tutaj. Dobrze, jest. Bardzo fajnie. Bardzo fajnie, że tutaj jeszcze przyszedłem. To jest Ceremony Site. Antique Coin. O. Equip part. Tak. Fungal Colony. Jakiś grzyb. Hmm. O kurde. O kurwa, o kurwa.
Dobrze, tutaj nic dalej nie zrobię, ale pozbierałem sobie trochę rzeczy. Dobrze, tutaj wróciłem. Mhm. Opłacało się. Tutaj się opłacało.
Welcome, Ethan.
Mm, kitchen. Popatrz. Dobrze. Dam ci dwa ten.
Carry on.
Dam ci jeden finest. No. Meat. Meat. Fish. Fish. No tutaj dam ten meat. Quality meat, juicy game.
<laughs> Now this is something.
Okej, i tutaj dam też trzy.
I've procured some new items for you, Mister Winters.
Tak? Co ty masz nowego? Chuja masz nowego.
Securing goods is more important than anything. Anything, my friend.
To ja chcę zostawić, to też, to też. E, w ogóle, co to ten?
I can
Co ty tam klaskasz? Panie, kurde, uspokój się. To nie, to nie, to nie. Anti-coin, okej, i to mogę sprzedać, te dwa.
hardly wait for the next ingredient. You wish to make a purchase?
I Treasures. Golden Statue Antique Coin.
Oh, you've brought in something special.
czterdzieści dwa koła. Tak.
Delighted to.
Mm. No. Mm, za dwadzieścia siedem nie stać mnie. Ale reload speed.
These hands are more dexterous than one might think.
No mam teraz.
Till next we meet.
Albo mogę jeszcze coś tam dla innej broni?
Well then, feel free to peruse.
To mam wszystko. Tu. Reload speed.
Hmm? What? Ah, it's fine. All finished. Food is life.
Weapons. Ja nie wiem, czy tą Lemi nie, nie sprzedam. To już nie będę używał. No nie, to nie. Nie wiem, czy też to nie sprzedać. trzydzieści koła. Nara. pięćdziesiąt dwa dostanę. Ja takie, takie nie używam. To tutaj używam. To używam. To używam i to.
Mm-hmm.
To wolę te tutaj ulepszyć sobie. Powera. Do dwadzieścia siedem koła.
Mm-hmm.
I od razu więcej ammo, nie. Ten tutaj też trochę więcej powera.
Delighted to.
Nie. Rate of fire, tak.
This simple modification can be done in just a moment.
No i super. Jeszcze to.
Aha! Have a wonderful adventure.
No. I a, zapisać? Zapisać. No jedziemy dalej. Tutaj dałem już tą całą trójkę.
What's waiting for you? Mhm. No to mnie denerwuje, że tu nie mogę wejść. Ale no cóż. Przecież już trochę zebrałem, szczerze mówiąc. Tutaj nie, bo nie mam tą plakietkę. Hmm. A może to tutaj? Luiza's Heirloom? Nie, nie tędy. Popatrz. A są też tu te znaki. Ładnie. O. No. Mm. Mm. No już tutaj mam o wiele więcej miejsca też. Jest git. Locked from the other side. O. Szkoda mi amunicji. Zaś tutaj nic nie mogę kurwa zrobić, bo to jest zamknięte z drugiej strony. Nic. Mhm.
Kurwa, no. O kurwa, gdzie ty jesteś? Wow. Jest, w końcu, wow. Ale ten, no, cało. Wszystko mi poszło. Fuj. Świnka. Świnka. A może tam? Louise's necklace. No, ten chłop dał popalić. Hmm. Świnka. Hmm. Chodź. O kurde, jebana świnka. No. Już. Tak. Quality meat.
Nie, nie to. Pipe bomb. Mm. Ale mam ten quality meat chociaż. Wyborne mięso. No i gicior. Hmm. Necklace two holes. Okej. Tutaj też jeszcze z tyłu jest. Tutaj są kury jeszcze. Tak? Coś tam przeoczyłem. Tak. No, no. Zostań, no, zostań, nie ucieknij, kurwa. Mm. Dobrze. Mam. Kurę mam. Bym musiał tutaj jeszcze dojść jakoś. No tak. Kurde. Uj, nie tu.
Nie tędy. Nie tędy. Tędy? Nie. Dobrze szłem. Tędy, tędy. Tu tak. Nie. Tu. Mhm. Ale tutaj nie mogę przejść, więc muszę tędy iść. Tu. Lockpick. Ech. Tak? To można przejść? Nie. Mhm. No, jesteśmy znowu przy placu. Siema.
Oh, good. I was just thinking of ways to pass the time.
Eee, po pierwsze, quality meat. Tak.
Carry on.
Eee, meat nie mam. Poultry mam. Fish nie mam. Poultry mam cztery.
Ah!
Jeszcze juicy game. I ryby. Ryby, dużo ryb potrzebuję. Mhm.
I've gotten some new stock.
A.
I can hardly wait for the next ingredients.
Okej. Okay. Tutaj to. Combine. Tak. O kurde, popatrz. Się udało coś fajnego wykraftować. Very valuable. Ciebie jeszcze nie. I też very valuable. Wszystko oprócz silveringa. Mhm.
Well then, feel free to peruse.
Mm. O kurde, osiemdziesiąt koło to jest wart. No, to już rozumiem dlaczego.
You would part with this? No, no, I'm more than happy to purchase it.
Okej, więc... Tak. Tak.
One moment, please.
Tak. Tak.
Aha!
Tak. I tak. I mam już wszystko tutaj fajnie. Na ile on mi pozwala, to ja tu mam.
I've gotten some new stock.
Supplies.
Uh-huh. <laughs>
No.
Good day, then.
No i super. Save. Ok, na tym akurat też tutaj zakończę. Uch, miałem już iść e, fabułą dalej, ale znowu jakieś pierdółki się pozbierało. Ale się opłacało.